Halo, halo ludzie, hipisi, hipsterzy i kosmici, mówi do was Knur Konesur i dzisiaj w tym odcinku będziemy mieli do czynienia z Kilkerranem Heavily Peated Batch cztery, wypuszczony w kwietniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, także whisky, która jest dosyć świeża i to jest chyba em, najświeższa whisky, powiedzmy najszybciej i tuż po wydaniu whisky, em, whisky mam ją na kanale. Em, Jestem świeżo po nagraniu odcinka na temat Kilkerrana dwunastoletniego i porównywania go do Springbanka dziesięcioletniego, więc stwierdziłem, że można by przecież przy okazji i nagrać wątek em, na temat tego filmu. Aparat mi pokazuje, że mam siedem minut. E, musiałem sobie włączyć doświetlanie sztucznym światłem, że tak powiem, ponieważ aparat już nie wyrabiał, e, nie wyrabiał z tym, że robi się po prostu dosyć ciemno. Ale tak, Kilkerran Heavily Peated Batch czwarty. Wypust czwarty, czegoś co się nazywa Peat in Progress, wypuszczone w kwietniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego, wypuszczone dwa miesiące temu, już zupełnie wyprzedany, ponieważ, em, ponieważ była to whisky wypuszczona na rynek za niecałe czterdzieści funtów, trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć funtów, także ceny szalone, jak za coś, za co wiadomo, że ludzie będą się zabijać. Wszyscy wiedzą, że dobre, że dobre Kilkerrany są, są w cenie w naszych czasach. Wszyscy y, wyprzedają Springbanki za jakieś niebotyczne, y, horrendalne, horrendalne kwoty, więc tutaj wychodzi Kilkerran bez podanego wieku fakt faktem, więc pewnie jakiś pięcio- albo sześcioletni, coś w tym stylu, ale bez, pod-, bez filtracji na zimno, bez dodanych barwników em, i przy pięćdziesięciu ośmiu przecinek sześciu procent alkoholu. Także tutaj to uderza bardzo mocno. Mamy osiemdziesiąt procent beczek po, beczek po bourbonie, znaczy osiemdziesiąt procent wpływu po beczkach, beczkach po bourbonie i około dwadzieścia procent wpływu po beczkach po sherry. I tutaj to jest coś bardzo dziwnego. To jest whisky, która uderza bardzo mocno mięsem, która uderza mocno takim, takimi rzeczami rozpuszczalnikowymi, ale taką, taką nutą czegoś, co jak, jak kroicie sobie stek i obrabiacie sobie świeże czerwone mięso, z którego jeszcze leci krew, to tutaj jest taki, taki zapach mięsno, umami, dymny, ale też i przy okazji bardzo słodki. Także rzeczy w stylu śliwki w szynce, rzeczy w stylu jakaś taka pieczeń z, z takim, z takim sosem miodowo, miodowo-żurawinowym, jakieś takie dżemy właśnie żurawinowe, dżemy, dżemy żurawinowy, dżem malinowy nawet, ale taki bardziej wytrawny, nie taki super, super słodki. To przynajmniej na nosie. Jakieś takie bardzo dziwne rzeczy w stylu wędzone ryby, suche drewno, jakieś e, okopcone brzoskwinie, jakiś taki, trochę jakiejś takiej nuty kwiatowej, która kojarzyłaby się z czymś, co jest takie mocno już zwęglone, jakiś spalony wrzos, ale takie, taka kwiatowość i przy okazji miodowość takiego, e, takiego opalonego wrzosu. Trochę, trochę przypraw, trochę gałki muszkatołowej, trochę czegoś w tym stylu, ale to takie bardzo dziwne rzeczy. Ta, ta jedna taka bardzo wyraźna nuta em, takiego trochę umami, ale takiego właśnie czerwonego mięsa krwistego tutaj wychodzi bardzo mocno na przedzie. No cóż, zobaczymy, jak to będzie na języku. Slancie.
Ohoho. To jest takie uderzenie dymu, takiego gęstego, oczadzonego, mm, ciągle świeżego, ale takiego trochę jednak kominowego, yy, kominowego dymu. Pieczeń wyjęta prosto, prosto z ognia, jeszcze oprószona, yy, jeszcze oprószona em, popiołem i, i węglem. Mm, pieczeń z miodem, śliwki w szynce, śliwkowość, e, powidła śliwkowe, maliny, em, dżem malinowy, dżem aroniowy nawet, em, dżem żurawinowy zdecydowanie bardzo, bardzo mocno tutaj e, wychodzi w twarz. Maliny, ale takie, takie wytrawne maliny, nawet, e, nawet i bramble, czyli, czyli borówki, czyli takie, taki motyw, który był w tym likierze na bazie, na bazie New Make Spiritu z Kilchomana, który kiedyś tam, kiedyś na, na kanale omawiałem. To taki element takiego ciężkiego likieru z wędzonych owoców, coś w tym stylu. No, niesłychane rzeczy się tutaj dzieją w tym Kilkerranie. Ja mam tutaj w drugim kieliszku tego Kilkerrana jeszcze minimalnie rozwodnionego kilkoma kroplami wody, także zobaczymy, co tu się będzie działo. Element mięsny ciągle jest tutaj na przedzie, ciągle ten taki zakrwawiony stek, ale już dużo mniej, już dużo mniej dymny. Po dodaniu wody ta dymność zaczyna się, zaczyna się cofać, zaczyna wychodzić słodycz i zaczyna wychodzić taka słodka, taka bardziej syropiasto-ulepiasta słodycz, kojarząca się właśnie dużo bardziej z miodem, kojarząca się dużo bardziej z mm, może jakimiś cytrusami, może z jakąś taką gorzką marmoladą z pomarańczy. Ciągle są tu jakieś dziwne wędzone ryby, ciągle jest tu jakieś takie surowe, czerwone mięso. Ciągle jest tutaj taki mocny, mm, mocny element dymny, ale już dużo bardziej w tle. I element taki znowu takiej derki, takiej zatęchłej stodoły, jakiejś takiej stadniny, czegoś w tym stylu. Taki bardzo, bardzo farmowy, bardzo, bardzo taki właśnie rolniczy element, element w zapachu. Mm. Suche drewno, okopcone brzoskwinie, jakieś takie przypalone kwiaty, przypalony wrzos, przypalony miód wrzosowy może nawet. I oni to wydają za trzydzieści dziewięć funtów w C S-ie, bez filtracji na zimno, bez dodanych barwników. Nic dziwnego, że nie minęły nawet dwa miesiące i ta whisky już jest wyprzedana zupełnie, zupełnie wszędzie i można ją tylko dostać gdzieś w jakichś pojedynczych samplach robionych przez jakąś niezależną firmę, która chce sobie zrobić, e, która chce sobie zrobić degustację. Bardzo dziwna whisky. Ciekaw jestem, naprawdę ciekaw jestem, co się stanie z tymi Kilkerranami ciemno, bardzo mocno ciężko wędzonymi, jeżeli będą one, dotrwają one do momentu, w którym będzie mógł być podany na nich wiek. No i przy okazji, ile to będzie kosztowało, jak bardzo trzeba się będzie o nie zabijać.
Daję jeszcze łyczek na chwilę tej wersji, wersji nie, nierozwodnionej. No uderza to, uderza to dymem, uderza to taką bardzo dziwnymi, różnymi ciężkimi, e, ciężkimi klimatami. Mm, bardzo mocno umami, bardzo mocno idące nawet w kierunku, w kierunku glutaminianu sodu, bardzo mocno idące nawet w kierunku jakiegoś wędzonego sosu sojowego, czegoś w tym stylu. Dlatego ten element taki, um, może nawet jakiś sos rybny albo sos ostrygowy trochę, dlatego ten element taki bardzo mocno wędzonej ryby, mięsa yy, i takich rzeczy tutaj się mocno, mocno, yy, mocno trzyma. No cóż, pozostaje być ciekawym tego, co się będzie działo z tym Kilkerranem, kiedy będzie on miał jakiś taki konkretny, bardziej podany wiek. Boję się tylko tego, że będzie tak samo jak z, now-, z nowymi wypustami Springbanka, że trzeba będzie po nie stać w kolejce, a nawet nie w kolejce, tylko trzeba będzie um, kupować losy na loterii, żeby się do nich dostać. Także to tyle, co miałem dla Was na dzisiaj. Pozdrawiam, mówię do Was Knur Konesur.